Yo, siemaneczko, witam Cię w kolejnym odcinku Decków Runeterry, czyli serii z Legends of Runeterra, w której prezentuję Ci talie, którymi można aktualnie grać na rankedach, a nawet nie tyle co można, a powinno się, ponieważ to są bardzo fajne i przede wszystkim mocne deki, które są po prostu w tym momencie dobre. I dzisiaj będzie to deck oparty o zew Wojmatki. Jest to bardzo fajny, kontrolny deck oparty o Freljord oraz Shadow Isles, który, który ja polecam wszystkim osobom, które lubią taką powolną grę, natomiast z dużym tupnięciem w pewnym momencie, bo tupnięcie tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo duże w momencie, kiedy możemy już zagrać ten zew Wojmatki. Talia polega na tym, że kontrolujemy wczesny etap gry, staramy się jak najbardziej utrzymać stół w ryzach. Natomiast w tym późniejszym etapie gry, kiedy mamy już troszkę więcej kryształów many, chociażby przez katalizator eonów czy tajemne, tajemnicze kamienie, zagrywamy takie większe jednostki. Pierwszą z nich jest Strażnik Płomienia, który bufuje wszystkie inne jednostki w naszym deku. Dalej mamy Trundla oraz jego lodową kolumnę, która też jest dosyć ciekawą kartą. Kolejną karcioszką jest Tryndamere, który no, służy za bardzo często za nasze takie win condition. Może nie do końca win condition to dobre określenie, ale za takiego finishera, którego przeciwnikowi jest ciężko zagrać. No i mamy jeszcze tą, która wędruje, która jest po prostu dużą jednostką, która w momencie, kiedy zostaje zagrana, zabija wszystkie, co ważne, jednostki, znaczy stronników, a nie jednostki właśnie, czyli nie zabija bohaterów, zabija tylko takich gości, jak na przykład ten Strażnik Płomienia. No i to jest deck, który nie wymaga duże, du-, dużej ilości kreatur do tego, żeby wygrać, ponieważ te kreatury są bardzo duże i trudne do zabicia. Mamy też jako taki finisher, jako opcja na wygranie gry okrucieństwo, gdzie na przykład zdarzyło mi się z Trundla, oczywiście wylewelowanego do, do drugiego poziomu, strzelić za szesnaście, więc to okrucieństwo też jest całkiem przydatną kartą w tym deku. Dobrze, poza tym mamy tutaj takie jakieś wcze-, w-, wczesne opcje na obronę. Tu combat triczek, tutaj taki removal z drawem, powiedzmy, tutaj taki removal z kreaturką, też jakiś tam heal. Mamy manę, co jest bardzo istotne, mamy kolejny removal z healem, kolejny removal z healem. W sumie okrucieństwo też może być removalem Zemsta, która jest dosyć fajną kartą do zabijania jakichś większych i bardziej nieznośnych kreatur po stronie przeciwnika. Zrujnowanie, które oczywiście rujnuje cały stół. Eee, I tak wygląda ten deczek. Bardzo fajna kontrola, mi się osobiście nią bardzo fajnie gra. W bardzo łatwy sposób możemy sobie przejść początek gry, a później już w tej samej końcówce jest tylko plomba, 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 plomba i przeciwnik leży. Jeszcze tutaj myślę, że warto wspomnieć też o mulliganie na samym początku.
Pry, priorytetowymi kartami są tajemnicze kamienie i katalizator eonów. Te karty chcemy najbardziej, ponieważ one zagrane w trzeciej turze dają nam w kolejnej turze pięć many i ogólnie dają nam więcej many, przez co szybciej możemy zagrać tą naszą droższą część. Ale podstawowym plusem jest to, że w trzeciej turze, jeżeli zagramy sobie jedną albo drugą, to w czwartej możemy już zagrać Trundla albo Awaros, Awarosańskiego Strażnika Płomienia. Więc jeżeli mamy taką karcioszkę jedną albo drugą, to warto też właśnie tę piąteczkę zatrzymać, żeby w czwartej turze to zagrać. I głównie pod te dwie karty się mulliganujemy, czyli wyrzucamy wszystko inne. Natomiast właśnie można zatrzymać jednego z tych dwóch panów, jeżeli mamy jedną z tych dwóch karcioszek. I można też zastanowić się w zależności od tego, z czym gramy nad tymi kartami. Tutaj raczej wołania trolli bym nigdy nie zatrzymywał, niewymowną grozę. Tak nie jestem wielkim fanem, ale uczta może być zatrzymana na jakieś agrodeki i można też na takie agrodeki ewentualnie zatrzymać krzyk albo uścisk nieumarłych. Natomiast raczej tylko i wyłącznie w momencie, kiedy mamy manę. Mana to jest nasz priorytet i te dwie karty chcemy na samym starcie mieć najbardziej ze wszystkich kart w deku. Dobrze, i to byłoby tyle, jeżeli chodzi o opis talii. Teraz zapraszam Cię na, mam nadzieję, bardzo fajne i fascynujące gierki, w którym pokażę Ci, jak ten deck działa w praktyce. Tak więc lecimy do gry numer jeden. Okej, moi drodzy, lecimy z giereczką i mamy tutaj Trundla z Aurelion Solem, czyli taką fajną kontrolę pewnie na smokach, albo ze smokami chociaż. No jeżeli chodzi o nasze rozdanie, można by go zatrzymać, ale z racji tego, że nie mamy tego jednego punkciku many dodatkowego, to ja wolę tego punkciku many poszukać. No i udaje się nam, mamy dwa kamienie, w tym momencie wygląda to o wiele lepiej. Mamy tutaj też pinga, którym mogę... Pinga, którym mogę coś zabić i słyszę jakieś dziwne głosy za sobą. No nie, że to jest ta, ta scena z horrorów, gdzie ktoś sobie robi coś przy kąpie i przychodzi ktoś zza pleców i go... Nie, proszę, nie, ja chcę ten... Aliwę. Eee, dobra, zagramy sobie tak. Mm, zagramy sobie tak, bo jeżeli dobrze liczę... Chyba umiem liczyć do ośmiu. Umiem, jest, dobrze. To mogę w tej turze zagrać tak. Wow, rampa wchodzi. Ram pam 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 pam. No niestety Trundla ja nie mam. Ja nie mam Trundla. Ale chcę zagrać to, prawda? Prawda. E, co prawda nie wyleczę się, ale chodzi tutaj o to, żeby dostać manę, a nie leczyć się, więc niech będzie. Atakować tymi kamieniami nie będziemy. No i mamy w tym momencie osiem punktów many, więc już troszkę można tutaj pomyśleć o fajnych, ciekawych zagrywkach. Ja na przykład myślę sobie o zemście. No tak na dobrą sprawę nie dostrzegam potrzeby grania Tryndamera w tym momencie. A zabicie Trundla przeciwnika nie jest taką złą opcją, więc zróbmy to.
Chociaż też troszkę się może pospieszyłem, jak sobie teraz tak myślę, bo mogłem zostawić sobie manę, w następnej turze miałbym dwanaście. I to mogło być takie trochę pochopne zagranie, ale dobra. Na wszystko przyjdzie czas, że tak powiem. Natomiast w tym momencie już wiemy, że chcemy sobie tą manę zostawić i możemy tej many wydać e, spokojnie osiem. Bo teraz mam dwa punkty many, w następnej mam dziesięć punktów many, czyli dwa razy pięć i mogę sobie zagrać spokojnie Zew Wojmatki. A Zew Wojmatki... Hmm. No, nie powiem, żeby to zagranie mnie jakoś bardzo, bardzo zafascynowało. To nie było zbyt... Znaczy nie wiem, może o to mu chodziło, żeby zachować te osiem życia czy coś. Eee, okej. No dobrze, no masz stunera. To jest trochę irytujące, nie ukrywam, nie lubię tej jednostki. Natomiast, no cóż, jak musi być, no to niech będzie. Tutaj blokować go nie będę, bo nie mam czym tak naprawdę, więc pominę sobie atak i fazę bloku. Natomiast zew wojmatki sobie rzucę. Z racji tego, że nie gramy na Ionie, nie musimy się martwić o to, że nam skanceluje mm, tą karcioszkę, ten spell. No i mamy już wprowadzoną tą mechanikę, która co turę teraz będzie nam przyzywać jednostki z deku. Więc możemy sobie ten stół fajnie, bardzo fajnie i szybko zastawić. Mhm. Co on robił? Wszystkim walczącym jednostkom, jasne.
Trole ruszają na wojnę!
Dobra, mamy dwa razy Trundla. A więc jak to mówi, jak to się mówi, jak mamy dwa razy Trundla, to można się zastanowić też nad zemstą.
Co, odrobina mrozu i już ci się...
Ale wylewelujmy się.
Dobrze jest być królem!
Oj, dobrze, dobrze, dobrze. Teraz tak. Teraz tak. Co my chcemy zrobić? To jest bardzo dobre pytanie. Na pewno chcemy pozbyć się jakiejś jednostki. To też jest yy, pewne, bo chcemy, żeby nam stół się trochę oczyścił.
Mam czekać całą wieczność?
Natomiast co poza tym chcemy zrobić? To za chwilę zobaczymy, bo musimy właśnie dowiedzieć się, co zrobi nasz przeciwnik. Okej, on nic nie robi. Więc ja bym zrobił to tak, zrobiłbym to tak i zrobiłbym to tak. Czy chcemy blokować tego? Na moje oko nie. Więc puścimy ten atak.
Czas na łom!
Eee, czemu robimy w ten sposób? Po to, żeby pozbyć się tego kamienia. On w tym momencie nie jest mi potrzebny, a potrzebny, bo, bo potrzebuje slota. I teraz po kombacie możemy sobie zobaczyć, co on zagra.
I myślę, że zaryzykujemy i zagramy sobie tak. Co prawda jest opcja, że on nam to skontruje, bo jeszcze ma, nie pamiętam nazwy, ale ten czar za pięć many, który leczy o siedem, ale nie ma tego czaru na ręce, więc zadajemy mu osiem, levelujemy sobie Tryndamera na drugi poziom, ale tak ogólnie to go zabijamy. Więc <laughs> na tym by to, na, na, na tym się, na, na, na tym się to kończy. Tak jak widzisz, dużo dużych jednostek przyzwaliśmy bez większych problemów, a my lecimy do kolejnej gierki.
Uznaj to za zaszczyt!
Okej, jesteśmy w kolejnej grze i mamy tajemnicze kamienie oraz strażnika i sobie zostawimy tego strażnika. Na co my gramy? Gramy na Demację Wyspy Cienia, czyli pewnie jakiś agrodek. Nad tym też można by pomyśleć, ale ja nie jestem wielkim zwolennikiem zostawiania tej karty, tym bardziej, że to jest dopiero karta na czwartą turę, nie na piątą turę. Natomiast dalej się zastanawiam, może zostawię tę kartę jednak. Nie wiem do końca, szczerze powiedziawszy, na czym polega aktualnie ten deck, więc dobra, zostawmy, bo tutaj mogą być jakieś pająki, trackery i inne jednostki, które mają jeden życia, więc może to być karta, która będzie bardzo, bardzo przydatna. Póki co nic nie zobaczyliśmy, więc jest git. Mm, dobra, zakończymy sobie rundę. No to chyba jednak nie jest agrodek. Czyżby to był deck, który, bo... Chwilę. Właśnie, na Undyingach. O. Okej. Undyingi, Undyingi. Właśnie tak sobie nie mogłem przypomnieć, na czym do końca jest ten, ta, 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 ta talia w dzisiejszych czasach.
Kiedyś istniała nadzieja.
Jasne. Jasne, jasne. Dobra, strażnik.
Zjednoczone plemiona!
Mamy blokerka. Tutaj będziemy mieli dużego, mm, dużo nie, nieumarłych. Dużo dużych nieumarłych, o może tak. Eee, co może być problematyczne, nie ukrywam, ale mamy też dużo naszych jednostek, które też są duże, więc myślę, że powinno to jakoś ładnie i zgrabnie pójść. Na pewno zrujnowanie nie jest naszym przyjacielem w tej grze. To nie ma co sobie nawet myśleć o tej karcie.
Walczymy za jeden Freljord!
Natomiast kolejny strażnik już jak najbardziej jest całkiem ciekawą opcją. I tutaj wjedziemy sobie zadyszkę, bo on też tymi undyingami nie może blokować, co jest bardzo istotne i należy o tym pamiętać. O ile faktycznie one są dosyć irytujące, jeżeli chodzi o zadawanie obrażeń i atakowanie, to jeżeli chodzi o blokowanie, to one nic nie robią, więc też warto mieć to na uwadze w momencie, kiedy będziemy takiego ziomeczka, który ma coś takiego, atakowali.
Dziś walczymy ramię w ramię!
Pyk, pyk. Co my tutaj chcemy zrobić? Problem jest taki, że nie mamy mm, zewu wojmatki. I to jest rzecz niefajna, bo ta karta w tej grze byłaby dosyć mocno przydatna, dlatego że mamy Spellmanę i tutaj mamy fajną okazję, żeby ją zagrać. Czy nie w tej turze, bo teraz jeszcze będzie mi brakowało dwóch many.
Okej. Nic na to nie poradzę. E, natomiast ogólnie podejrzewam, że ten zew mógłby tutaj fajnie siadać. No ale nie ma go, więc nie będziemy o tym myśleć. Pomyślimy o czymś innym. O Tryndamerze na przykład. No okej. I co tam dalej, gościu? To, to takiego. Aha. No to jest dobre zagranie, bo pozbawienie mnie tej jednej many strasznie mnie boli, tak naprawdę. Co prawda nie wiem, czemu on nad tym pięć minut myślał, ale jest to bolesne. I to dosyć mocno. O! Kamień Eonów jest teraz bardzo, bardzo dobrą opcją. Pozwoli mi się po jego kombacie wyleczyć. Dodam punkcik many i w następnej turze będę mógł zagrać Tryndamera, co było bardzo istotnym elementem. Okej. Atakuj sobie. Blokować nie będziemy, bo tracimy jednostkę, a nie chcemy tracić jednostek. Możemy sobie teraz rzucić katalizator eonów. E, I tak na dobrą sprawę to wszystko. Być może on jeszcze rzuci jakąś jednostkę z jedynką życia, no to wtedy tą grozę rzucimy. Mhm, spoko. Najbardziej okej. Prześladowcze cienie. To jest całkiem fajna karta. Dostajecie dwie karty za dwa punkty many, jeszcze możecie sobie wybrać jakie. To prawda nie dostaniecie, no właśnie to jest problematyczne, bo dostajecie, znaczy on, to jest problematyczne dla mnie, bo on dostaje takiego. E, co prawda nie dostaniecie z tej karty czarów, ale na jednostki można sobie pozbierać. No i on teraz umarł i się wskrzesi. Jej, subcio. Ktoś tutaj chyba przyzwał coś ciekawego.
Wyczuwam bitwę!
No. Nienawidzę tego. Fakt faktem, dostaję Tryndamera.
Jeszcze nie skończyłem!
To jest gites. Ale nienawidzę tego, że on sobie zabija jednostki, te jednostki za chwilę wracają.
Nie stawaj mi na drodze!
A my tutaj wciskamy demeżyk, pyk. Kończymy rundę i lecimy z naszym zew, y, zewem Wojmatuli.
To za mało, by mnie pokonać.
Tutaj sobie oczywiście tego gościa zablokujemy. Jednego z nich. No bo musimy ograniczyć ilość obrażeń, które dostajemy. Żeby nie było tak, że za chwilę wyjdziemy z siebie, a właściwie skończymy grać, grę. Dawaj, zew, zew wojmatki. Teraz mamy dobrą sytuację, bo co turę dostajemy jednostkę, więc powinniśmy go pocisnąć bez większych problemów.
Ostrze jest niespokojne.
Szczególnie, że dostaliśmy drugiego Tryndamera. Swoją drogą, nie do końca rozumiem, dlaczego dostałem go od razu w... A, nie, no tak, przecież on wylewelował już, to wszystkie są wylewelowane. Tak? Wszystkie są wylewelowane? O. Okej. Chłopcy, mamy gości. Zabij sojusznika, aby dobrać karty. No, to będzie piękny ten... Piękny moment, kiedy oni powstają. Znaczy dla niego piękny, bo dla mnie to nie.
Muszę przyznać, że karta, którą wyciągnąłem z deku w tym momencie jest lekko by niefajna. Pociśniemy wszystkim. Ja go chyba zabijam, tak mi się wydaje.
Zakończę to tu i teraz.
Czy nie jestem pewien, jak to wygląda tutaj.
Powstrzymać mrok!
Zaraz będziemy myśleć. Dwa punkty obrażeń, okej. Zrobimy sobie tak. I w tym momencie mm, mamy możliwość zrobienia albo tak, albo też możemy... I to zrobię tak, dlatego żeby ci coś pokazać. Bo teraz jak ja zadam tej jednostce obrażenia dwa, to on zada jedenaście. I mógłbym zagrać to w niego, ale gdybym miał na przykład yy, tego pająka, ten czar za dwa, który tworzy pająka też, to tego czaru nie mogę zagrać w Nexusa i wtedy musiałbym zagrać to w niego. Więc tak dla przykładu mm, chciałem pokazać, jak to zadziała. Znaczy jak to może zadziałać. Zaczerpnij cztery punkty zdrowia sojusznika. Mhm. No dobra, niestety to go ratuje trochę. Na to raczej nic nie poradzę. No nie poradzę. Nie ma opcji. Dobra, niech mu będzie. Syn Guskę dostaliśmy, może być. Chop, chop. No i tyle by było.
Walczę za poległych!
Niestety, nie, niestety. E, Cyngus daje nam nieuchwytność w następnej turze, więc możemy go zabić. Natomiast w tej turze nam się, nam się to nie udało. Niestety. O, właśnie, gdybyśmy mieli ucztę, e, to tutaj możemy zaczerpnąć tylko z jednostki, więc nie moglibyśmy strzelić w Nexusa bezpośrednio, ale moglibyśmy jednostkę zabić.
Za sprawiedliwość!
Okej. Chwilę, co on robi? Co mu to ma dać?
Ja nie wiem, <laughs> szczerze powiedziawszy, co to za zagranie. Znaczy rozumiem, że tam tych naładuję sobie, ale to takie dla mnie trochę bez sensu. Dobra, ja zagram sobie tą, e, ten kamienny posąg.
Dobrze jest być
Tutaj głównie dlatego, żeby zobaczyć, co on zrobi, bo mi ten posąg jakoś super mocno nie jest potrzebny. Natomiast teraz on ma turę i teraz on może jakiś ruch wykonać, a, a ja dalej mam całą manę, więc... Uczta. Tutaj jak byś chciał, to możesz też zabić tą jed-, tego swojego ziomeczka takim albo takim, to wtedy pająka nie stworzy. Nie zależy mi na tym jakoś bardzo, więc niech se zabije. Nie wiem, czy ja nie chcę zagrać tej. Zabiję mu tego pająka, ale zabiję też sobie to. Nie, to bez sensu. Pająka mogę zabić tym, o. Niech będzie tak. Dostanę jakąś kartę, zobaczymy, co za karta. Prześladowczo cienie. Okej. Wyciągnę sobie dwie jednostki z deku. Nie mam nic przeciwko. Znaczy trochę mam, ale no nic, nie, nic przeciwko nie zrobię. Mhm. Strażnik, strażnik, strażnik. Okej. Może być.
Odpłacę z nawiązką.
Hmm. Tak się teraz zastanawiam, czy nie chcę zagrać tego. Ale raczej to nie ma sensu większego. Zagranie tego nie wchodzi w grę. Myślę, że zagranie tego będzie najlepszą opcją. On spasował. Dobra, możemy też dorzucić takie. Żeby się wyleczyć, żeby man nie tracić. Niech będzie. Zakończymy sobie rundę i teraz się zastanowimy, co zrobić. Jeszcze zależy, co dostaniemy. Dostaniemy takiego przyjaciela. To jest komiczne. Dobra, ja myślę, że nie będę tutaj cudował. Nie będę tutaj cudował i po prostu wjeżdżam na imprezę. Z buta.
Jeden cios wystarczy.
Grajmy. Czy jedźmy. Trundle trzynaście ataku. Ci po jedenaście. No, chłopakom minus trzydzieści życia.
Nada się.
Minus siedemnaście. Minus dwanaście.
I się poddaje. I tak to się, moi drodzy, kończy. On może mieć dużych undyingów, ale ja mam dużych trundli i dużych tryndamerów. I tak wygrywamy.
Nie odbierzesz tej korony!
Nie odbierzesz korony. I to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że deczek jak i odcinek Ci się podobał, tak więc łapeczka w górę będzie mile widziana. Pamiętaj też, żeby zasubskrybować kanał, a my widzimy się już za tydzień w następnym odcinku. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym, mam nadzieję, bardzo fajnym deku z Runeterry. Yo!